Siemanko, siemanko, tak mi się nudzi, nie? Mam słaby internet dzisiaj, a więc nie będzie odcinków oglądania.
Ubiegłoroczna edycja była odwołana z powodu pandemii. Faworytem do triumfu wśród panów jest Serb Novak Djokovic, a wśród
Poczekajcie tylko, bo dzisiaj odcinek z tych czołgów takich.
poniedziałku na sportowych antenach Polsatu.
Przechodzimy do sportów walki. Dziś gala Babilon M M A dwadzieścia trzy. Artur Łukaszewski jest w Ożarowie Mazowieckim.
Gali Babilon M M A dwadzieścia trzy to prawdziwy roller coaster emocji. Dwa pojedynki w wadze ciężkiej, dwie walki w mocno obsadzonej na świecie kategorii półśredniej i dwa powroty pań. Anity Perkus.
Dobra, siemanko. Dobra, teraz robimy takie coś. Widzicie? Patrz, to nie wystarczyło. A tylko jak się zgięło idealnie. Ej, ładnie to wygląda, bo mam tak. Taki diabeł. Dawaj. Kurde, to się nagrywa, nagrywa. Będzie mega szybki odcinek. Na przykład może zrobili. To mi podobało, tak coś. Się tak ich szybko załatwi, bo...
W każdej mojej walce się zwykle coś działo. Też to prawda, często kończyłem szybko, ale nawet jak już byłem w parterze, to ja zawsze się kręcę, szukam, wiesz, czegoś, podam, kurde. No.
Ty, tego nie akurat nie lubię. Dobra, ale pyk, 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 pyk. Podał mi dobry pomysł. Wow.
Wróci do oktagonu po największej organizacji M M A na świecie.
Ja, ej, dobra. I kończymy odcinek. Nie no, teraz taki krótki nie będzie. Nie, to wiesz, krótki nie będzie. Pyk, pyk, pyk. <laughs> Ale ten dobry jest na tego bossa, bo tak akurat on może... O kurde! Chyba może... Ej, ale on ma dobrego szorka. Kurde, ale wkurzają mnie wkurza. Mhm. I co? Jest. I tylko się wkurza, tylko tak. I, i czekajcie, skończę chyba, to będzie taki krótki odcinek, który ma chyba jeden ten... Jeden koma. Ile tu leci? Nie wiem, ile tam leci. Ale właśnie to rozwalam. Bo to będzie taki krótki odcinek. Bardzo mało baterii. Pyk. Ale patrzcie, jak leci. O, o jak wyskoczył. Z tego trzeba to robić, no nie. Ja to kupię. Tak, tak dojeżdżam go. Nie chcę z tego. No nie no, zrobię sobie barierę. No jest. To jest. No nienawidzę tej bariery, jaką on ma. Aż tylko to trzeba zrobić. Ja pierdolę.
Dawaj, odbij mnie. To jest full speed. Patrz, jak go przebiłem. Chyba czekajcie, klikam. Można robić też spoko.
Tłumaczysz, dlaczego jechałeś za szybko.
Hi, hi.
Uśmiech, sprawa do załatwienia. Czy to się tłumaczy? Prowadząc, wyprzedzaj rodziców prędkości. Na przejściu dla pieszych trzeba zachować szczególną ostrożność. Ale każdy myśli, że jemu wypadek się nie przydarzy. A gdy się zdarzy,
Dobra, skończył ten odcinek. Bo tylko na YouTube.